Cześć i witajcie z tej strony, ja komixong i jak wiecie, minął już tydzień od końca Twoje 5 minut 3. I jak też pewnie wiecie, Friz stworzył dwie grupy, BAZA i FAZA, które będą ze sobą rywalizować o 1 000 000 złotych. No to sprawdźmy, kto faktycznie prowadzi, FAZA czy BAZA. Więc Friz Cwaniak postanowił ciągnąć procent z dwóch grup jednocześnie. Jak pewnie wiecie, wystąpił ostatnio na Zgrzycie i muszę przyznać, jestem pod wrażeniem. Nie gadał tam jak biznesmen, tylko jak zwykły ziomek. Rozmowa z Gimperem i Rewo była totalnie na luzie. Szacun. A co dziś w odcinku? Zajrzyjmy do obu grup. Przeanalizuję ich filmy, liczbę subów, wyświetleń, a na końcu moje podsumowanie i typ, kto na razie prowadzi. Ale zanim przejdziemy do głównego porównania, poznajmy skład obu grup. Więc BAZA. Kogo mamy? Martę, Polę, wiadomo, ulubienicę Friza, Alana, Karola, Asię i Micha Kontrabas. Z tego, co Friz mówił w Zgrzycie, BAZA to projekt bardziej family friendly, czyli lżejszy content, raczej dla młodszej widowni. W Fazie za to mamy Zbycha, Malwinkę, Kubę Jurka, Wikę i kuzyna Micha. FAZA to już coś dla starszych widzów. Luźniej, mniej przysłowiowej cenzury i więcej charakteru. No to co? Zaczniemy od analizy treści obu grup, a zaczniemy od bazy. Jak widzimy, jesteśmy na kanale BAZA. Mamy tutaj 80. No, reakcja na dom bazy, no to już było, to jest taki odgrzewany kotlet, wielka przeprowadzka. No, jak pewnie zobaczycie w dalszej części odcinka, jak dla mnie to jest trochę bez sensu, że rozbili to na dwa osobne filmy. FAZA zrobiła to nieco inaczej. Wielki chowany w domu bazy. No to tutaj też to oglądałem. I powiem wam, że zwykły chowany. Po prostu zwykły chowany, nie? Żadnych jakichś ciekawych tych aspektów, ale możemy
Moi drodzy, mamy dla was wielką niespodziankę.
Nowym członkiem bazy może okazać się...
obejrzeć, nie?
Ale może? No słuchaj, to nie będzie takie proste, bo zanim
Okej, zobaczymy, obejrzymy i potem stwierdzę co jak.
Natomiast jeśli Alan nie da sobie rady, nie dołączy do projektu. A więc Alan, w dzisiejszym odcinku nie weźmiesz udziału, ale jutro o 15:30 staniesz przed wielkim wyzwaniem. A teraz...
Pierwszy chowany w domu bazy.
Okej, dobra. Czy jak podejrzewam? Czy jak podejrzewałem? Mało oryginalne to jest, nie? No, kręcimy sobie koło fortuny, kto będzie szukał. No i wylosujemy tą osobę i ta osoba szuka, nie? No i okej. Jakiś ciekawszy plot albo coś w tym stylu. Nie siedzi mi to. Ale no powiedzmy, że jest akceptowalne, bo to jeden z pierwszych filmów na tym kanale sprzed 5 dni, więc może następne będą lepsze. To teraz, co my tutaj jeszcze mamy? Ten chrzest przekroczył jego granice i mamy tutaj chrzest Alana. Oglądałem to też i powiem wam, że no, gigabeka, chłop przebrany za babę, nie? I se lata po Krakowie i musi 100 dziewczynom powiedzieć, że jakiś komplement, nie? Dostał taką karę, ponieważ, jak wiecie, na programie niezbyt dobrze się wypowiadał o kobietach, ale nie mój problem, nie? Zobaczymy, jak się odnajdzie w dalszych etapach tego projektu. Wyższa wieża wygrywa. Tych cudów architektury nie będę komentować. Widać, że nie grali w Minecrafta. <laughs> A tak serio, to najlepszy pomysł miała Pola z Michem. I w sumie, no zobaczcie, no tutaj mają taką podstawę, na pręcie ją założyli, podkopali ją i będą kłaść teraz te ruły jedna drugiej. No i no, coś tu nie za bardzo siedzi. I jak łatwo się domyśleć, przegrana, rozwaliła im się budowa. Tutaj też przegrana z Alanek, Alan, dajcie mi Alana. O, tutaj jest ta budowla z kartonu. Alan też przegrana, bo im ten pałąk z tych rur się kipnie. I kto wygra? Oczywiście, że Pola i Michu, bo mieli naprawdę najlepszy projekt. Dobra, następny odcinek, który my tu mamy. Among Us IRL. No to już też widzieliśmy wielokrotnie. Nie ma się co tu rozczulać na tym. Ale widzę, że no, Później do tego przejdziemy. Spędzamy noc w lesie. Przedwczorajszy film. No. Alan, Pola i Marta nie umieją szukać. Karol, Asia i Michu umią szukać. Przetrwali. To też już jest format, który widzieliśmy wielokrotnie, więc nie będę się tutaj rozczulać za bardzo. No i naciśnij przycisk, żeby wygrać. I tutaj jest w końcu coś ciekawego. W końcu coś oryginalnego. Klikają guzik. Dobra, może przesadziłem z tym ciekawym. Klikają guzik, losuje im się zadanko z puli nie wiem ilu tam zadań. Nie uważałem i nie chcę tego oglądać, bo to było no, ciekawy sposób taki, że oryginalny, ale tak do oglądania to nuda, nie? Chaos ogólnie. Jak dla mnie. No i losowali jakieś wyzwania, musieli tam coś wypić, tam Asia musiała oddalić się 5 km od domu i mają klikać ten guzik, póki nie wygra jakaś osoba, nie? No i co? No i wygrał Karol z Alanem, ponieważ Karol miał zadanie zakłuć się z kimś, żeby wykonywał z nim następne zadanie. Po czym kliknął i wygrali. Więc to by było na tyle z zapoznania się z treściami obu grup i uważam, że no nie widzę przyszłości. Ale porozmawiamy o tym w dalszej części odcinka, więc zostańcie do końca i oglądajcie. A teraz lecimy do Fazy! No jesteśmy na kanale FAZA! Sorry, oni ogólnie <laughs> moi faworyci są, więc no. I jakie filmy tutaj mamy? No to tradycyjnie wielka przeprowadzka do domu Fazy, ale oni zrobili to w taki sposób, że od razu połączyli to z zakupami, nie? I przez co to było bardziej spójne, jak dla mnie. I ogólnie mi się podobało. Chociaż tutaj ta Wika trochę mi nie pasuje, ale tak z biegiem czasu, jak oglądam ich, to no, No. Fajnie. <laughs> Fajnie, fajnie. Fajnie, mi się już tam się przyzwyczajam do niej powoli. Do kolejnej treści, czyli coś ciekawego i oryginalnego, jak dla mnie, bo nie spotkałem się jeszcze z czymś takim na YouTubie, że buduję domek na drzewie.
Za nami jest jeden z dwóch domków,
Więc dobra. Obejrzyjmy. I właśnie tu jest to ciekawe, że no właśnie, robią najpierw zakupki, mają tam chyba budżet 600 zł i ograniczenie czasowe 40 minut. Muszą sobie wszystkie te itemy zebrać i zbudować z tego domek, nie? To tutaj przejdziemy już do budowy, żeby tego kupowania nie oglądać za bardzo, no to jednak nie jest coś giga ciekawego. Oczywiście Zbychu content robi, bo to kurwa Zbychu, mój faworyt z <laughs> Twoje 5 minut, jak oglądałem. Jestem reklama, to sobie.
Wszystkie rzeczy jednak, bo za dużo chodzenia.
O.
Trzeba myśleć, żeby się nie narobić za bardzo przypadkiem.
To jest jaka budowa.
Gorsza. Tam jest, wiesz, taka alkoholicy, degeneraci, tacy tam.
Produkowałem na maszynach CNC granitowe zlewy, a teraz jestem w tym miejscu. Downgrade.
A tamten jest patodeweloperka, widziałeś?
Co, Zbyszek bije Wiktorię?
Nie, po prostu są gorsi.
Co tu ona pęka?
Wiktoria ogólnie trochę się zdenerwowała, jak to zamocowaliśmy. I zaczęła to i po prostu.
O tym mówię właśnie, nie? Że Zbychu taki content robi i to się chce oglądać. Tutaj na przykład śmieje się z Wiki, która jest o półtorej głowy niższa od niego, że obgryzała sznur. Nie, to są ten pas mocowniczy, nie? No, ten pas, <laughs> bo się wkurzyła, nie? Uwielbiam. Tak, ta grupa wygrała, bo oni mają te światełka i w ogóle. No, lecąc dalej. Bez przedłużania, bo ten film będzie trwał, nie wiem, pół godziny. A ja chciałem tylko max 10 minut z niego zrobić, nie? Dobra, tutaj też mamy noc w tych domkach, nie? Oni tam mieli wyzwania i tak dalej, i tak dalej. Nie ma się co rozczulać za bardzo. To też ciekawy pomysł. Więc no, lecimy dalej. Urodziny niespodzianki Lorda Wojasa. Fajne. Choć trochę nudne. Tak szczerze. Odcinek fajny, ale trochę nudny. No bo Przygotowanie urodzin to nie wiem, czy to jest jakiś giga ciekawy content. O Boże, przepraszam. Dobra. Nie wiem, czy urodziny Wojasa, przygotowanie urodzin Wojasa nie jest jakoś ciekawym contentem. No, byli w sklepie i mieli na to 3 godziny tylko. Tak, mieli 3 ostatnie filmy. Pokój destrukcji prank. To tak w skrócie. Kuba Jurek nie dał pomysłu na odcinek, nie zdążył dać pomysł na odcinek, pojechał na kawalerski do brata. I przez to, że nie dał pomysłu na odcinek, to oni zrobili z jego pokoju pokój destrukcji. Wiecie, tam gdzie się rozwala te rzeczy, można wyładować swoją złość i tak dalej. Nie ukrywam, trochę zepsuli <laughs> ten pokój. No i Michowi też się oberwało. Michowi też się oberwało w pokoju, bo Michu tam musiał gdzieś jechać. I Zbyszek powiedział, no to napiszemy mu graffiti pieczara, bo oni tam prześmiesznie to nazwali. Ten pokój od Micha. Zbyszek kontra 20 Singielek. Cudo. <laughs> Cudo. Tak się uśmiałem na tym filmie. Obejrzałem go 3 razy. Tutaj na fazie, Uzebo i jeszcze jak Multi to komentował, więc no. Widać to, jaka grupa jest moim faworytem. I to rzeczywiście, to nie były takie typowe randki YouTube'owe, gdzie dziewczyny się poniżały, tylko Zbysiu. Zbysiu tam podpowiadał Michu i Kuba podpowiadali mu, prowadzący Malwinka i Wika. Ja chcę więcej Malwinki i Wiki w takim formacie prowadzących i to w sumie tyle w temacie tego filmu. Nie będę jakoś wam spoilerować za bardzo, no to musicie obejrzeć sami oczywiście, nie? No i w końcu ostatni film, wczorajszy, Chowany na kary. Stwierdzicie, a takie useless trochę, nie? Takie, no to już było wielokrotnie, chowany w domu. No, było. Ale nie kojarzę, żeby karą w takim chowanym było Golenie brwi. Dosłownie, było golenie brwi, zjedzenie smaczków, zjedzenie serca i żołądków kurzych, jajo, wypić surowe jajko i coś tam jeszcze było, więc no nie będę się wypowiadać za bardzo. Musicie obejrzeć sami, żeby się dowiedzieć, o chuj chodzi. Więc no. Więc to było na tyle z treści obu grup. Więc teraz przejdźmy do porównania wyników. No to teraz mamy porównanie wyników. Skoro już znamy ich content, to czas sprawdzić liczby. Patrzę na wyświetlenia, subskrypcje, aktywność. Wszystko, co się da. Zaczniemy od bazy. I dobra, zaczniemy. Pierwszy film. W ciągu 7 dni wbili milion wyświetleń. Kolejny film, no gorszy, nie ukrywam. I tutaj mamy 674 tysiące wyświetleń. Kolejny wielki chowany w domu bazy. Powiem tak. Jak powiedziałem wcześniej, nie podobał mi się ten odcinek. I widać, że 558 tysięcy wyświetleń w 5 dni, no to też nie jest jakoś dużo. Tak w porównaniu do takich bardziej znanych twórców, takich już dinozaurów wręcz. Ale i tak dobry wynik. Chrzest, no to tutaj jedno z tutaj trzecie z największą liczbą wyświetleń 4 dni temu. To samo. Spoko content, taki, no widać, że dla dzieci bardziej. Ale dobra. Nie będziemy jakoś w to ingerować. I mamy tutaj wyższa wieża. No i tutaj powolutku zaczyna się tendencja spadkowa. Rozumiecie, o co chodzi, nie? 359 tysięcy wyświetleń w 3 dni. No to tak 100 tysięcy wyświetleń na średnio na dzień. No to powiedzmy, no okej, dopuszczalne. Among Us IRL, format, który już dobrze znamy.
409 tysięcy wyświetleń. No dobra. I tutaj już się katorga robi. Spędzamy noc w lesie w jeden dzień 281 tysięcy. W 20 godzin naciśnij przycisk, żeby wygrać 258 tysięcy wyświetleń. Więc no widzę, że tu za bardzo nie idzie to jakby chciał Friz zapewne, ale okej. Jest, będzie i niech tak zostanie. Byle szły w górę te wyniki. No i subskrypcje. 219 tysięcy subskrypcji. No spoko wynik. Ale to też nabiło, te subskrypcje pewnie nabiły im właśnie te. Ta rywalizacja podczas twoje 5 minut, nie? Bo w twoim 5 minut też były dwie grupy. Grupa pierwsza, grupa druga. I oni tam rywalizowali o tysiaka, albo o nie wiem ile, nie pamiętam w sumie. I tam Friz sprawdzał ich regularność i tak dalej. Dlatego są shortsy z poprzednich tych z poprzednich etapów. Więc no, baza dla mnie średnio, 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 ale jednak jakiś tam swój poziom ma. Nie mój content, ale jak wiecie, to jest skierowane dla młodszej widowni, bardziej family friendly treści, więc nie będę jakoś dramatyzował, rozczulał się. No, dla mnie ta baza po prostu jest coś sobie obejrzę, żeby tam ich pośledzić, a tak ogólnie to no nie, nie. To przejdźmy od razu do fazy. I tutaj zaskoczenie. Mamy tutaj dwukrotne wyświetlenia niż w bazie. Subskrypcji 490 tysięcy. Na 74 wideo spoko. I tak, pierwszy odcinek na kanale, czyli wielka przeprowadzka do domu fazy, 2 miliony wyświetleń. Szacun, no powiem tak, szacunek, zajebisty wynik, jak dla mnie, dla takiego formatu.
Nie zgadniesz prawdziwej historii Kara. Milion wyświetleń. No i tu też jestem zdziwiony. Bo jak pewnie wiecie, Frizu ma dość taki community takie dość młodsze. Kanał kierowany dla starszych i człowiek by się nie spodziewał, że jest tyle, będzie tyle wyświetleń na tym kanale. Noc w domku na drzewie. Lepszy domek na drzewie wygrywa 1 900 000. Stabilnie. Urodziny niespodzianka dla wujasa 800 tysięcy. Dalej stabilnie, dalej stabilnie. Tutaj lekki taki spadek, bo to rzeczywiście nie było jakieś wow. 630 tysięcy wyświetleń. W 2 dni. Spoko wynik. I Zbyszek kontra 20 singielek 865 tysięcy w dzień. Jestem pod wrażeniem. No i chowany na kary. Tutaj będę z przymrużeniem oka patrzeć, bo wyszedł no 17 godzin temu ten film, czyli wczoraj o godzinie 17:30. Tak. I tutaj widzę, że no, ma potencjał. I tak robi to więcej wyświetleń niż film od bazy ten wczorajszy, więc no wiecie. Więc tak, wracając do podsumowania, i to w sumie już jest nasz końcówka filmu, podsumujmy. Według mnie, przez wzgląd na mocne persony w fazie, przez to jakie wyniki kręci, które są niesamowite w porównaniu do bazy, według mnie Faza wygra tą rywalizację o ten 1 000 000 złotych i mam nadzieję, że dalej będą robić taki dojebany content, nie? Więc dobra. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba ten format. Mi bardzo i spokojnie. Gameplaye zostają, nic nie znika. Ten typ contentu będzie się pojawiał tylko wtedy, gdy pojawi się coś, co mnie naprawdę zainteresuje. Mam już co najmniej dwa takie tematy w głowie, ale o nich usłyszymy dopiero jak wrzucę na kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!